Siemaneczko, witam Was w nowej serii, w której pokażę Wam, jak wygląda taka, takie życie w sumie trenera od środka. Będą to po prostu vlogi, w których będę pokazywał przede wszystkim, jak trenuję, żebyście mieli również z tego wartość. Będę starał się omawiać każdy swój trening, dlatego takie ćwiczenie, a nie inne. Jak będę zmieniał plan treningowy, to będziecie go ze mną układać. Będę również właśnie omawiał każdy aspekt właśnie układania swojego planu treningowego. To samo będziecie mogli widzieć w kontekście jakby żywieniowym, czyli będę starał się pokazywać każdy swój posiłek, jaki jem w ciągu dnia, żebyście <laughs> mogli ewentualnie się również tym zainspirować. Jak i czasami pokażę swoją pracę od środka, więc po prostu będą to takie vlogi, które będę starał się wrzucać raz w tygodniu. Tak samo jak mamy podcast raz w tygodniu w niedzielę o dziesiątej, to prawdopodobnie vlogi będą w środy, nie wiem, o osiemnastej, to już sobie wymyślę, o której godzinie. Więc zapraszam Was do tego pięknego kontentu i zaczynamy poniedziałkiem, godzina szósta czterdzieści dwa, a ja wybieram się właśnie po świeże bułeczki, czyli jest to moja codzienna poranna rutyna, czyli sklep, świeże bułeczki i śniadanie. Let's go! Dobra, mamy śniadanie, jak zawsze u mnie jest to jajecznica. E, tutaj łapcie makro tego śniadania i taki mały tip swoją drogą, jeśli będziecie jeść jakiś posiłek na zdecydowanie mniejszym talerzu, to tak psychologicznie może zadziałać to tak, że się bardziej najecie, ale to jest taka bardziej ciekawostka, zdecydowanie większą robotę zrobi Wam to, że będziecie mieć odpowiednią ilość błonnika w swojej diecie, więc nie, nie zapomnijcie o owocach i warzywach w swojej diecie. A ja idę wcinać. Dobra, jest siódma czterdzieści dwa. Ja za niedługo zaczynam treningi personalne z rana. Taki jest plan na dzisiejszy dzień. Tylko dwa, więc taki luźniejszy poranek. Potem robię swój trening, który oczywiście zobaczycie. I w zależności od tego, kiedy skończę, no to mam dziurę czasową, więc wrócę sobie do domu, porobię pewnie raporty lub pobawię się montażem właśnie tego materiału, a potem od siedemnastej piętnaście do dwudziestej pierwszej mam dalsze treningi personalne, więc tak wygląda plan na mój dzisiejszy dzień. Dobra, na moim treningu pierwsze ćwiczenie to jest, tak jak widzicie, będą to dipy w tylko trzech seriach, na tylko trzy powtórzenia. Dlaczego tak? Dlatego, że po prostu stwierdziłem, że chcę to ćwiczenie zrobić siłowo. Lubię bardzo wykonywać ćwiczenia, gdzie mogę nawalić sobie bardzo dużo ciężaru. No i dipy jest, są takim ćwiczeniem właśnie, gdzie można sobie troszeczkę tego ciężaru doczepić. Tutaj miałem czterdzieści dwa i pół kilograma doczepione, no plus jeszcze moja masa ciała, na ten moment jest to tam osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt kilo. Więc są to, jest to bardziej taka siłowa mocno seria. Bardziej targetuję to ćwiczenie na, na triceps, aczkolwiek no wiadomo, klatka piersiowa też tutaj dostanie e, swoją pracę i właśnie tym ćwiczeniem zaczynam e, trening góry. Następnie mamy wiosłowanie Pendleya. E, <laughs> tak samo jak w ćwiczeniu pierwszym bardzo lubię po prostu wszelkie duże ciężary, więc e, dlatego zamiast tradycyjnego wiosłowania zrobiłem wiosłowanie Pendleya, żeby mieć właśnie większy ciężar oraz z racji tego, że mam troszeczkę problemy z odcinkiem lędźwiowym, to fakt, że kiedy odkładam sztangę, te lędźwia nie są obciążone. One są tylko obciążone wtedy, kiedy, kiedy tylko ten ciężar jest w powietrzu. Gdybym robił tradycyjne wiosłowanie, no to te lędźwia cały czas by, wiecie, trzymały moją pozycję. No i to by mogło powodować, że gdzieś tam ten ból by mi wrócił. Potem sobie przechodzimy na wyciskanie na, na skosie hm, hantlami. No i tak jak widzicie, po prostu robię sobie to w trzech seriach. Plecy też robiłem Pendleya w trzech seriach. Tutaj też właśnie będą trzy serie. Zakres taki między sześć, między pięć, sześć a osiem powtórzeń. Tutaj akurat wpadły, wpadło siedem powtórzeń w tej serii, która jest nagrywana. Trzydziestkami, no prawie czterdziestkami, no bo jednak po tych dipach byłem troszeczkę zmęczony, więc ciężko było tutaj o ten większy ciężar. No i z racji tego, że to jest skos, wiadomo, no to góra klaty dostaje największy bodziec. Potem mamy dalej plecy, ale już w innej jakby wersji, innej, innej, innym wektorze ruchu, o może tak bym powiedział, bo wcześniej mieliśmy Pendleya, gdzie to przyciąganie jest bardziej od przodu. No tutaj mamy formę ściągania bardziej właśnie z góry. I tutaj lat pull down w takiej wersji bardziej odchylonej, dlatego że w Pendleyu bardziej ten czworoboczny dostaje wpierdziel, bo tam mocno się skupiałem na retrakcji łopatek, jak i tego, żeby ten ciężar właśnie był duży. Tutaj patrząc na ustawienie, mocniej targetujemy tutaj najszerszy grzbietu, wyłączając troszeczkę te obłe ze względu właśnie na te odchylenie do tyłu. Potem w super serii mam wznosy do boku, czyli robię jedną serię wznosów do boku na te dziesięć powtórzeń, tutaj padło piętnastką i potem od razu przechodzę na kolejne ćwiczenie na, na biceps, mianowicie jest to e, uginanie w leżeniu na ławce skośnej. Dlaczego taka wersja? Dlatego, że po prostu mi się podoba. To jest jedna rzecz. Druga, ten biceps jest w rozciągnięciu i, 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 i dlatego mi to bardzo odpowiada. Też fajnie można tutaj poprawić klatkę, jakby mobilność klatki piersiowej, jeśli ktoś ma tutaj problem z nią. Tutaj widzicie troszeczkę inne nagranie, bo jednak na tym treningu, który robiłem ostatnio, nie nagrałem tego ćwiczenia, więc po prostu gdzieś wygrzebałem z telefonu jakieś swoje stare nagranie, jak robiłem to ćwiczenie. Więc tu jest super seria, trzy takie serie, czyli najpierw wznosy do boku, mikro przerwa trzydzieści sześćdziesiąt sekund i potem wsiadam na właśnie uginanie takie, jakie widzicie. Potem jest dłuższa przerwa dwie trzy minuty i powtórka wznosy do boku i znowu ćwiczenie na, na bicka. I trening kończę e, brzuchem. Jest to najbardziej kaleczone ćwiczenie, jeżeli chodzi o technikę. Mianowicie jest to te słynne kółeczko. Tutaj mam dwie serie tylko i tutaj musicie zwrócić uwagę, jak będziecie kiedyś je robić, żeby w momencie, kiedy wracacie, to musicie się jakby garbić. I wasze biodro nie może wyjść poza linię kolan. Kolana robią, załóżmy, taką kreskę pionową do góry.
I te biodro nie może wyjść poza nią, czyli bardzo często jak ktoś robi to ćwiczenie, to w momencie, kiedy idzie, jakby wraca, to pośladkami siada napięcie. No i tego nie może być. Tak jak widzicie, moje pośladki nie wyjeżdżają za linię kolana, jak i również kółko nie wjeżdża pod pępek, tylko mniej więcej bark robi również linię w dół i poza nią kółko tam nie wjeżdża w stronę kolan. I, i, i w sumie to są te najczęstsze rzeczy, które można tutaj spieprzyć i tak się prezentował ten mój trening siłowy. Dobra, ja już jestem na chacie po, po treningu, właśnie sobie po prostu odpoczywam, co tu dużo mówić, bo jestem tak padnięty, bo od godziny siódmej czterdzieści pięć mnie nie ma w domu, jest piętnasta, wszedłem dopiero co. Jak widzicie, nawet nie mam włosów ogarniętych i nie będę ich dzisiaj ogarniał, <laughs> mam to gdzieś. I na siedemnastą piętnaście mam kolejne treningi personalne aż do dwudziestej pierwszej, więc to jest najbliższy czas na to, żeby trochę odsapnąć, piję sobie kawę właśnie, za chwilę też będzie posiłek wlatywał, więc wam go pokażę. No i w przypadku, gdyby było dużo raportów u mnie, to raczej bym tutaj teraz pracował i robił te raporty i też wieczorem, a tak zostawię te raporty na wieczór i też również y, zgranie tych materiałów z dzisiejszego dnia na kompa i gdzieś tam już wstępny montaż, więc na ten moment ja sobie na razie posiedzę, popiję kawusie, coś se przejrzę internety i za chwilę widzimy się w kuchni. Dobra, generalnie miałem wam pokazać, jak gotuję, tylko problem jest taki, że już mam gotowe, bo robię tak, że jeżeli chodzi o moje posiłki te obiadowo-kolacyjne, przygotowuję je jednego wieczoru na dwa najbliższe dni, więc mam tutaj w pudełku już gotowe jedzenie. Po prostu wam pokażę, co to będzie. W pudełku mam przygotowany makaron z mięsem i warzywami. Tak to wygląda. Za chwilę to będę po prostu odgrzewać. No i żeby po prostu gdzieś tam więcej warzyw jeszcze nabić, używam, jak mam ochotę na zupę, takich, no ja wiem, że to nie jest może najlepszy wybór, ale jeśli ktoś po prostu nie ma czasu na robienie sobie zup albo po prostu <laughs> też nie potrafi, to ja korzystam z takich gotowych w Biedronce i do tego dorzucę jeszcze jedno jabłko i tak będzie się prezentował ten mój dzisiejszy obiad. I kolacja będzie taka sama jak to, tylko bez zupy. Jedzenie mi się już spokojnie odgrzewa i jak zjem, to już tak naprawdę będzie czas, żeby się powoli zbierać na te treningi personalne. Dzisiaj mam dwie stałe osoby i jedną nową panią, więc to będzie jakby taka, takie spotkanie diagnostyczne, bym powiedział, gdzie właśnie sprawdzę, jakie są możliwości danej osoby. Gdzieś też robię wywiad taki środowiskowy, żeby sprawdzić po prostu, jakie są cele tej osoby, jakie kontuzje i tak dalej, i tak dalej. To potem sprawdzam właśnie w takim treningu diagnostycznym. No i na sam koniec po prostu podejmujemy obydwoje decyzję, czy, czy działamy, czy też nie. Może być taka sytuacja, rzadko, ale się zdarzyła, że ja po prostu nie jestem w stanie takiej osobie pomóc, bo ma wygórowane oczekiwania lub po prostu przypadek tej osoby jest na tyle jakby skomplikowany pod względem aspektów zdrowotnych, że po prostu się nie podejmuje pracy z taką osobą, albo po prostu cel jest totalnie, się mija z moimi kompetencjami. I tutaj bardzo często jest tak, kiedy ktoś na przykład chce wystartować w jakimś, nie wiem, maratonie i tak dalej, no to wiem, że są osoby, które lepiej zrobią ode mnie tą pracę, no to się po prostu nie pcham w coś takiego. Ja się stricte zajmuję poprawą sylwetki u generalnej populacji i bardzo często jak ktoś przychodzi, zdarzy się też, że jakieś przygotowanie motoryczne do testów W służbach mundurowych też jak najbardziej pomogę, ale właśnie już jakieś stricte sporty walki, jakieś tam koszykówki, siatkówki, w takie rzeczy nie wchodzę, bo mnie to nudzi, dlatego się też w tym nie edukuję i po prostu to nie to, że odrzucam, ale przekierowuję do swoich kolegów po fachu, którzy po prostu są w tym dobrzy. Często takim problemem trenerów, czy problemem, taką rzeczą, którą robią trenerzy, jest to, że się biorą za wszystko. No po części czasami trzeba, bo jeśli dopiero trener zaczyna swoją działalność w necie, znaczy w necie, Boże, w tej branży, no to no, skądś musi wiedzieć, to, w, co chce się, w czym chce się specjalizować, no i też musi wszystkiego spróbować, więc z jednej strony spoko, z drugiej strony, no wyobraźcie sobie, że płacicie niemałe pieniądze za usługę trenera, który <laughs> sam nie wie, co robi. Dobra, ja idę wcinać, no i tak naprawdę zwijam się na personalki, więc zobaczymy się pewnie dopiero wieczorem z takim podsumowaniem dnia i zaplanowaniem kolejnego. Witam Was pod wieczór, mamy dwudziestą pierwszą dwadzieścia. Właśnie skończyłem treningi personalne i mam swoje, swoje, swoją kolację, taką samą co, co obiad, więc nie wstawiam wam tutaj teraz makro. Jakie działania teraz na wieczór? Pomontuję sobie już, zacznę montować tego vloga, którego teraz oglądacie, żebym miał mniej roboty później, więc za chwilę będę przesyłał z kamery sobie zdjęcia na kompa. No i wieczór to jest taki moment, gdzie już raczej nie chcę jakoś umysłowo pracować mocno, bo jest z racji tego, że jest ta dwudziesta pierwsza dwadzieścia, a jutro jest pobudka znowu o szóstej, no to też nie chcę dawać sobie w palnik wieczorem, żeby móc po prostu się wyspać, bo jutro mam brazylijskie jiu-jitsu, mam z rana personalne, mam więcej czasu na raporty jutro, więc jutro wlecą raporty. No i możecie teraz złapać sobie kilka przebitek, jak sobie montuję przed komputerem. No i tak naprawdę jak coś tam się pobawię z tym montażem, to tak naprawdę za chwilę będę pewnie szedł czytać książkę, żeby się już wyciszyć. Jeśli kogoś interesuje, co czytam, jak kojarzycie Jacka Wal- Walkiewicza, to on ma taką książkę Rozmyślnik i po prostu jakieś takie rozkminy tutaj daje, więc jak przeczytam, to może zrobię film z recenzją tego, tej książki, chociaż wątpię, że będę się w recenzję tutaj bawił. Więc na ten moment kończę ten poniedziałek dla Was, ja za chwilę idę montować e, i widzimy się jutro z samego rana. Siemano, mamy wtorek, godzina siódma czternaście, ja już byłem oczywiście w sklepie i już zrobiłem sobie śniadanie. E, nie chciałem się tego nagrywać, bo byłem strasznie ospały, jeszcze mnie gardło bolało, więc chciałem się rozbudzić, żeby dopiero sięgnąć po kamerę. Co mam na śniadanie? Generalnie w planach miała być znowu jajecznica, ale skończyły mi się jajka, więc musiałem improwizować. I co im robię wtedy, jak mam improwizować? Zawsze staram się, żeby były owoce i żeby było białko. No i w tym wypadku mam po prostu kanapki, te same co wczoraj. Do tego wziąłem sobie jeszcze melona, całe, pół melona, a jako źródło białka, z racji tego, że tak troszeczkę mam pustą lodówkę i nie było co nałożyć na kanapkę, no to będzie po prostu białko. Na razie go jeszcze nie zrobiłem, jak to sobie zjem, to sobie na spokojnie wypiję. Jaki jest plan na, na dzisiaj? Za chwilę zbieram się na dwa personalne tylko, więc taki luźny start jest. Potem wracam do domu i mam dużo czasu na to, żeby popracować przed kompem, więc na pewno wlecą raporty. I będę chciał rozplanować swoje działania odnośnie jednego produktu cyfrowego, który będę chciał wypuścić na rynek. Więc sobie ze mną wtedy po, pokminicie, pokminicie.
Co ja chciałem powiedzieć, że porobimy sobie burzę myśli o jak go dokładnie zaplanować i zrobić. Tymczasem ja idę wcinać i no zobaczymy się, jak już będziemy sobie gadać przed kompem odnośnie tego produktu i jak będziemy sobie robić produkty cyfrowe, a wieczorem jest brazylijskie jiu-jitsu, więc sobie popatrzycie, jak się napierdzielam. Dobra, e, czas określić moje działania najbliższe tygodnie. I tak, tak jak Wam powiedziałem wcześniej, z racji tej kampanii marketingowej, jaką miałem z, na trenerkę, troszeczkę online'owo musiałem odpuścić, no bo bym totalnie siłowo nie wyrobił ze wszystkim. I wcześniej, wcześniejszy plan był, żeby stworzyć program odchudzający i do tego będę teraz wracał. Jakby personalki już mam ogarnięty, zamknięty temat, już mam jakby taką ilość ludzi, że nie jestem w stanie już więcej przyjmować i teraz muszę się skupić na tych online'owych rzeczach. Kontentowo, no to właśnie mam ten, tego vloga, którego teraz oglądacie i zobaczę, jak to siądzie, jak to będzie się mi sprawdzało. No najbliższe miesiące pewnie będę to robił i potem wnioski wyciągał, ale skupię się teraz nad tym programem odchudzającym. Nie chcę mi długopis pisać jak na złość, więc muszę sobie zaplanować, co ja chcę zrobić. Więc tak, generalnie ja już dużo rzeczy do niego zrobiłem, mianowicie wszelkie materiały i tak dalej, bo <clears throat> każda osoba, która ze mną współpracuje, również dostaje dostęp do takich materiałów wideo, które mają edukować w takich podstawach, które właśnie pomagają nam w osiągnięciu tego celu, no czy to w kontekście redukcji masy ciała, czy zwiększeniu masy mięśniowej. I te materiały również będą w tym programie odchudzającym. To jest taki bardziej taki mentoring, troszeczkę taki program na zasadzie, można powiedzieć, takiej współpracy ze mną, ale takiej współpracy samoobsługowej, czyli że ja nie wykonuję żadnych planów treningowych ani um, makrosów, tylko osoba ma całą ścieżkę tego, jak ona ma to sama zrobić, a ze mną jest wsparcie w, w postaci cotygodniowych konsultacji grupowych. Więc pod względem takim, nazwijmy to biznesowym, jest to spoko opcja dla mnie, dlatego że mało czasu jest mi z życia zabierane, a osoba ma rezultaty i jeszcze jest sama edukowana. Więc materiały edukacyjne są stworzone, muszę stworzyć do tego fabułę, jak ja to nazywam. Czyli moje pierwsze zadanie, znaczy jedno z zadań, nie to, że pierwsze, to będzie fabuła, czyli każda osoba, która dołączy do tego programu, będzie miała co tydzień odblokowywane lekcje, co ma robić, żeby mieć swoje rezultaty. I będą tam zadania do wykonania. I właśnie tą fabułę będę musiał stworzyć. Program będzie trwał albo trzy miesiące, albo pół roku. Zobaczę, albo będą dwie opcje. Trzymiesięczna i sześciomiesięczna. I tych materiałów będzie raz w tygodniu, czyli w przypadku fabuły trzymiesięcznej będzie to materiałów dwanaście, a w przeciągu sześciu miesięcy będzie ich dwadzieścia cztery, bo jedna raz w tygodniu będzie się odblokowywa-, odblokowywać. To jest oczywiście kontekst fabularny, jak ja to mówię, ale tam jest jeszcze pięćdziesiąt już gotowych innych materiałów, więc jedno z zadań to jest właśnie stworzyć przeze mnie fabułę i ona zabierze mi najwięcej czasu i fajnie by było, gdyby to był dzień, kiedy mam wolny cały. I najbliższy wolny dzień mam najbliższy weekend, bo nie mam studiów, Ja mam tylko trzy personalne i nie mam swojego treningu, więc, więc ja sobie zapiszę, że <clears throat> na najbliższy weekend to jest do zrobienia. No, będę miał dzień cały zżyjęty z życia, wyłączę telefon, bo to będzie dosłownie nagrywanie całymi dniami i stworzenie oczywiście materiałów pod to i przygotowanie się do tego. Druga rzecz to jest zaktualizowanie niektórych moich materiałów, które już są, bo ja je robiłem wcześniej i one jakościowo nie są takie, jakie bym chciał i też mogę więcej wiedzy przekazać. To jest jakby kolejne zadanie do zrobienia. Możliwe, że nawet jeszcze przed tym weekendem najbliższym, aczkolwiek mam te treningi personalne, pytanie, czy się nie zajadę. Zobaczę. Więc aktualizacja materiałów. To są moje naj-, najważniejsze dwa zadania w kontekście tego programu. Trzecie zadanie będzie to ogarnięcie formy marketingu. Co prawda mam już stworzone wszelkie podstawy w tym temacie. A, jeszcze jedno zadanie niezwiązane z tym jest stworzenie lejka po odebraniu jednego z moich materiałów. Tutaj będę wchodził troszeczkę może w bardziej zaawansowane rzeczy. Jest coś takiego jak e-mail marketing i po działaniu niektórych, po, po niektórych działaniach będą przychodzić ode mnie maile. Jest oczywiście zautomatyzowane wszystko i te maile mają po prostu ocieplać relacje ze mną, jak i po części też sprzedawać, no po to się jakby tworzy to całą moją działalność, żeby gdzieś tam finalnie i z wami budować relacje. I, no i wiadomo, no, to jest moja działalność, to jest jakby nazwijmy to, nie lubię tego określenia, bo czuję się za mały, żeby mówić takie rzeczy, ale tak nazwijmy to biznes trenera, nie? Czyli nie dość, że ja mam jakby kilka jakby źródeł w tym wszystkim. Mam produkty cyfrowe, mam współpracę online'owe, teraz jest ten program, mam treningi personalne i w planach będą, będzie jeszcze innych, że, inne rzeczy, więc można powiedzieć, że się tym bawię i więc nie wiem, czy na pierwszym miejscu, pierwszym zadaniem nie będzie dokończenie tego lejka, żeby zaczął ten mail bardziej działać, czyli kolejnego lejka, bo inne już działają. Potem będzie albo to zaktualizowanie materiałów w zależności od czasu, a potem będzie ta fabuła w weekend. Fabuła na pewno będzie w weekend. No i tak naprawdę jak się zepnę, to z końcem następnego tygodnia powinno wszystko być zrobione. W sumie czwartą rzeczą mogę dodać, to mogę przeanalizować konkurencję, bo wiem, że są jednostki takie w branży, że mają to, co akurat ja chcę stworzyć, więc co za problem zobaczyć, jak oni działają i zobaczyć, co jest u nich fajne i zastosować to u siebie. Oczywiście niczego nie kopiując, tylko tworząc po swojemu, żeby nie było. Dobra, w miarę szybko to ogarnęliśmy te, te cele, więc tak, najbliższy personalny mam za trzy godziny. Co ja mogę zrobić w tym czasie? Na pewno będę jeszcze vloga dogrywał sobie, w sensie dogrywał. Montował, żebym miał po prostu mniej roboty, a chcę go już jutro u was, wam wypuścić, bo jutro jest środa, bo teraz jest dwudziesty dziewiąty październik u mnie. I, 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 i właśnie chyba ten lejek będzie to pierwszą rzeczą, którą, za którą się po prostu zajmę. I może już dzisiaj to zrobię. Teraz właśnie skończę nagrywanie i gdzieś tam się pobawię jeszcze tym, tym montażem i się zabieram w takim razie za konstrukcję tego lejka. No już nie będę z wami tutaj wchodził w takie rzeczy, bo wiem, że i tak pewnie większość z was nie zrozumiała, co po części powiedziałem, no bo nie musicie tego rozumieć, ale chcę wam pokazać taką drogę z tego etapu, na którym jestem teraz. W sumie bardziej po części też robię dla siebie, żeby mieć dla siebie taką historię, nie? Że załóżmy za pięć lat ja będę mógł sobie wejść na swojego YouTube'a i zobaczyć, w którym miejscu ja byłem te pięć lat temu, a przy okazji dla Was to będzie taki serial z nie wiadomo jakim zakończ- <laughs> zakończeniem, więc, więc ja się zabieram w takim razie za dalszy montaż, za lejek i zobaczymy się w kuchni, jak będę robił obiad jeszcze przed personalnymi. Dobra, co do tego mojego obiadu, no to nic trudnego tutaj nie ma, bo mamy tutaj mięso, makaron i warzywa. Jak ja to rozdzieliłem, rozdzieliłem i w jakich ilościach? Łącznie osiemset gramów mięsa, dwieście makaronu i kilogram warzyw. Porówno na cztery posiłki <laughs> i tak naprawdę to jest tyle. Dwa są na dzisiaj, dwa na jutro i w, to, i w ten sposób właśnie organizacyjnie lepiej mi jakby funkcjonować w ciągu dnia. I w zasadzie nie muszę Wam mówić, jak robić makaron, bo robicie go normalnie, mięso tak samo i warzywa na patelnię, na patelni tak samo. Nie muszę Wam tego tłumaczyć, jak to robić, ale pokazuję Wam, że możecie sobie w pudełka robić jedzenie, bo organizacyjnie jest zdecydowanie łatwiej tak funkcjonować, a ja teraz rozdzielam warzywa po prostu porówno do tych pudełek i zwijam za chwilę na personalny. Dobra, mamy nasze brazylijskie jiu-jitsu i tutaj każdy trening oczywiście zaczynamy rozgrzewką i jak możecie zobaczyć, ja tutaj zawsze z Patrykiem się wygłupiam na, na rozgrzewkach, no tym bardziej jak nagrywam, no to wiadomo, pod kamerę też trzeba tam przygwiazdorzyć i tak dalej, więc no początek treningu to jest zawsze jakaś tam forma rozgrzewki i teraz sobie przeszliśmy do balachy z żółwia. Jeśli nie jesteście w temacie, to żółw to jest ta pozycja, gdzie jesteśmy tak jakby zamknięci, leżąc na, prawie że na brzuchu. A to jest ta pozycja, którą ma teraz Patryk. No a ja moim zadaniem było właśnie ją jakby obejść i doprowadzić do, do balachy, czyli dźwigni na łokieć. Potem były również jakieś inne techniki właśnie związane z, dalej z tą pozycją żółwia i większość technik, jaka była na tym treningu, to właśnie były no, około tematyczne techniki, że tak powiem, czy chociażby ucieczki z balachy. W ogóle pewnie się zastanawiacie, czemu akurat brazylijskie jiu-jitsu. I ten sport generalnie jest e, o tyle zarąbisty, że dla mnie to są takie ludzkie szachy. Czyli tutaj trzeba naprawdę kombinować, bo ilość technik, ilość przejść do tych technik jest tak ogromna, że żeby być naprawdę tutaj dobrym, to trzeba lata spędzić na macie. A ja bardzo lubię rzeczy, które wymagają dużej ilości spędzonego czasu na tym, żeby się, się tego nauczyć i zrozumieć, a nie takie, gdzie wiecie, zaczynacie coś i już jesteście na dobrym poziomie. No bo w brazylijskim jiu-jitsu trzeba myśleć. I to mi się bardzo podoba. Jak gracie w szachy, to musicie znać te wszystkie, wiecie, jakieś tam posunięcia. Nie pamiętam, grałem kiedyś w szachy tak dla zabawy w sumie na chwilę. Tam był jakiś tam gambit i tak dalej. No to tutaj można powiedzieć, że jest podobnie, bo tutaj jest mnóstwo technik, które mają doprowadzić do uduszenia albo dźwigni na jakiś staw barkowy, łokciowy, stawo, yy, kolanowy i tak dalej, i tak dalej. Więc dlatego <laughs> ja wybrałem brazylijskie jiu-jitsu, bo to jest, bo to są jedne wielkie ludzkie szachy, które jednocześnie wymagają również aktywności fizycznej, jak i jakby kondycji, więc tym bardziej mi się to podoba. Witam Was, mamy wtorek, wieczór, wieczór, jest północ trzydzieści pięć, więc tak naprawdę już jest środa. Ja jestem po brazylijskim jiu-jitsu, taki troszeczkę pobudzony i zmęczony jednocześnie, więc ja wiem, że to będzie już ciężka noc. Właśnie, bo jestem w trakcie jakby, no, zabawy montażem tego vloga, którego teraz oglądasz. I tym akcentem będę kończył tego vloga, tego, tego konkretnego, takim podsumowaniem. Generalnie ja sobie tak zaplanowałem i powiedziałem na początku tego vloga, że te materiały będą raz w środę od jakiejś tam godzinie. Czy to się sprawdzi? Nie wiem, bo to, co możecie zauważyć, to to, że moje życie jest no rutynowe. Każde życie jest rutynowe. I pytanie, czy to będzie coś wartościowego, jak będę pokazywał Wam <laughs> za każdym razem to samo. Czyli za każdym razem śniadanie, że jest godzina, nie wiem, szósta, piąta, siódma, a ja jestem właśnie w sklepie i coś tam kupuję, potem personalne, potem treningi, potem brazylijskie i tak dalej, i tak dalej. Bo większość mojego dnia to jest coś takiego właśnie. Bardzo rzadko. Znaczy, no są jeszcze studia w weekendy oraz jakieś tam zdarzy się jakiś wyjazd, nie? Więc prędzej już to by miało sens raz na jakiś czas coś wrzucić. No ale to powiem Wam szczerze, się zastanowię, muszę zobaczyć to, jak to w praktyce będzie wyglądało. Więc na ten moment nie gwarantuję, że w każdą środę będzie vlog. Raczej jak już będzie, to nie będzie to moja codzienność, czyli że każdy dzień tygodnia będzie wstawiony. Tak jak to zrobiłem teraz, czyli poniedziałek, wtorek tylko, co prawda, bo miałem w planach generalnie zrobić tak właśnie, że będzie środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, nie? Każdy dzień we vlogu, ale jak widzę, że moje dwa dni zajęły mi ponad dwadzieścia minut, prawie trzydzieści, <laughs> no to ja nie wiem, jakby było z resztą. Więc ja to jeszcze muszę rozmyśleć, jak to dokładnie zrobić i nie chcę tutaj obiecywać, że będzie w każdą środę, aczkolwiek vlogi na pewno będą, a może będzie też tak, że ja nagle wpadnę na jakiś pomysł, jakieś przemyślenie, jakieś zdanie, jakieś jakąś wartość szybko będę chciał przekazać, nie wiem, w osiem minut i to będzie ten vlog na przykład, nie? Nie wiem, zobaczę. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego vloga, bo jeśli obejrzałeś urywek mojego życia, no to gdzieś tam czas mi poświęciłeś, więc za to Ci dziękuję. A jak chciałbyś mnie w jakikolwiek sposób wesprzeć, to z kodem YouTube dziesięć masz dziesięć procent taniej na wszystkie moje produkty cyfrowe na mojej stronie internetowej. Znajdziesz tam kursy wszelakie od tego, jak układać plany treningowe, kursy o fitatu i tak dalej, i tak dalej. Wejdź sobie w link op- w opisie tego filmu. Jak zobaczysz, że coś jest wartościowe dla Ciebie, możesz mnie w ten sposób wesprzeć, a jak nie, to nie. Tymczasem ja chyba już idę spać, bo za chwilę jest pierwsza i dziękuję Ci jeszcze raz. Do zobaczenia w następnym odcinku.